No hej widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w takie Brainer, no, no pa, pamiętacie tą grę na pewno.
Elo widzowie.
No po prostu to jest taka gra o tsunami, kto nie wiedział. Marek jeszcze w to nie grał. My już to graliśmy, a więc mogę ci dać takiego początkowego six seven.
Dziękuję.
Oczywiście pewnie myślicie, że on jest słaby, bo, bo przecież on jest zwykły, uncommon.
Ej, a mogę powiedzieć?
Ale, ale ja go ulepszyłem na sześćdziesiąty poziom.
Wiem, a mam takie pytanko.
Co?
Widzowie, ej, poczekajcie, powiem żart. Proszę.
Nie, nie mów tego żartu.
Poczekaj. Poczekaj.
Nie!
Poczekaj, nie mogę.
Nie mówisz.
Dobra. Nie, widzowie, nie mogę tego powiedzieć, przepraszam.
Mare, Markowi już to odwala trochę.
Mi to, to bardzo odwala.
Nie przejmujcie się. Tak jest zawsze. Błagam. Błagam.
Mi po tym żarcie już troszeczkę odwala, dlatego, dlatego spokojnie widzowie, mi, mi zawsze po żartach odwala.
Tak, to prawda. Jak mu pierwszy raz powiedziałem ten żart, to się tak zaśmiał. Pamiętam to, jakby to było dziś. A, bo to było dziś.
Bo to było dziś gamo.
Gamoń za mnie, gamoń. Gamoń za mnie, gamoń.
To dobra.
Nie! No jak ja głupi.
Dobra.
Nie, serio.
Nie mogę. Poczekaj.
Hmm.
Nie, co ja zrobiłem? W tej grze muszę chociaż raz zginąć na jednym odcinku.
Nie. No. Ja już zginąłem, ja już zginąłem z pięćset razy.
Błagam!
Dawaj.
Czemu? Dobra. Dzisiaj na konkursie jest do zdobycia. Yy, do zdobycia dam może
Kogo?
Tom Bisonte Jupitera. Celestial i y, ten pięć bilionów na sekundę. Albo nawet więcej. Kurde, zlagowało mi, sorry, przepraszam. E, już nawet osiem bilionów. Dobra. Oficjalnie ten Bisonte Jupitera daje dziesięć bilionów. Do wygrania jest taki. Musicie zasubskrybować kanał, zalajkować ten film i napisać swój nick w komentarzu.
I napisać, napisać hashtag
I napisać swój nick w komentarzu.
napisać nick
Jak będziecie mieć prośbę do zaproszenia do znajomych,
i później napisać, a później napisać hashtag, a na samym końcu napisać hashtag.
jak będziecie mieć y, takie, takie y, nick y, serwery cztery, to wtedy przyjmijcie, to wtedy macie szansę, wy, znaczy na pewno wygracie tego, y, tego Bizonta.
Oski, mam już legę. Jedną.
Fajnie.
Oski, mam już legę. Dobra.
Słyszę, fajnie.
Dobra.
Nie, serio.
Ej, jak się wzmacnia brainroty, bo ja nie, bo kiedy naciskam, to one się nie wzmacniają. Oski, jak wzmocnić brainrot?
Czekaj. Po, poczekaj.
Oskar, powiesz?
Nie, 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 nie.
A ty jak ty dostałeś tego serwera?
Co?
Jak ty dostałeś tego, jak on się nazywa? Farma Aury.
No jak? Trzeba iść na secret. Secret miejsce. I to jest mega daleko.
Ej, a mam takie, ej, a mam takie pytanie, jak uleczyć Braina?
No, na dole Brainrota masz takie ulepsz.
Ja naciskam i nic się nie dzieje.
Kurde. No, dawaj szybciej. Teraz będzie. Dobra, lecę. Jestem tutaj. Los kombinacja nas. Dobra. Przygarnę, przygarnę sobie. Nie, no serio. Dobra, ja na pewno muszę tego Bizon Jupitera rozdać, na pewno. Po prostu jak nie, to będę wkurzony. Więc dzisiaj rozdaję. A skąd mi się tu wziął ten pod hotspot? Aha, bo to nie moje. Okej. A więc Bizonte Jupitera do wygrania. No. No i najlepszy brainrot obecnie.
Naprawdę?
No.
To jest twój najlepszy brain to jest farma aury.
Nieprawda. A więc to do wygrania, to do wygrania.
A, no.
A więc piszcie swoje niki.
A czemu?
Piszcie swoje niki i subskrybujcie, żeby dostać takiego. W następnych odcinkach jeszcze będą lepsze nagrody. Ja tylko muszę po prostu zdobyć trochę, trochę rzeczy.
O i w ogóle dodawajcie mnie do znajomych.
Mnie do znajomych.
Mnie też, ponieważ, ponieważ ja mogę im coś zaproponować.
Ja będę grał z widzami.
Mogę wam rozwijać.
Ja będę bardziej grał z widzami.
Jeżeli to, tak, e, mam, taka, mam takie pytanie. E, je- Jeżeli ktoś chce brainroty, które dają po milion, to niech, to niech piszą mu, no to niech dodadzą mnie do znajomych, to wtedy mogę rozdać, bo ja już, bo ja pożyczyłem chwila brainrot. Mogę wam ich rozdać.
W Steal Brainrot to ja mogę rozdać six seven. dwadzieścia dwa miliony na sekundę.
No.
Albo bicykleta sześćdziesiąt sześć. Ale jak wbijecie tysiąc subów. Bo no tysiąc subów mi się marzy, a więc tysiąc subów i rozdaję bicykleta.
Wbijacie tysiąc subów, rozdajemy, rozdajemy, nie wiem co.
O, Aura Farm. Aura! Aura Farm.
Nara.
Aura Farm. Biorę fa- Aura Farm. Tak samo jak, da, znaczy rozdam wam tak samo jak, jak za chwilę będę rozdawał yy, no Markowi, czyli mojemu koledze. Tylko muszę ulepszyć. To wtedy dam Markowi i to będzie jego najlepszy brainrot. Dobra, tyle wystarczy. No i patrzcie. Biorę sobie tego Bizonte Jupiter, znaczy no tego, tego Aura Farm. Tylko oczywiście no u was będzie to Bizonte. Ale no u, a, no u Marka będzie to Aura Farm.
Ej, no co jest cały czas?
Chodź.
Nie no, nie mogę do, dojść do sekretu.
Chodź, bo ci dam biliona na sekundę.
Poczekaj. Chcę sobie wziąć jak, jakiegoś e, kosmicznego. Wezmę sobie tego. Weź. Teraz. Nara. Zginąłem. No gdzie?
Daję, daję do, do y, Marka u was. Was. No daję i po prostu, po prostu daję i, i tyle. D- po prostu daję. A więc polecam.
O,
Co ty mówisz?
Ale to... Nie mówię.
Kurde, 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 kurde. Ej, ale mnie goni. Ale fart.
Dobra, kupuję tę prędkość, kropka.
Mhm.
Jeżeli tylko nie pytajcie, ja, to, ja, ja zbieram pieniądze nie na bazę, tylko na prędkość.
Dobra, ekskluzyw. No, kosmik.
Dzięki za bilion.
Ej, za chwilę będzie Celestial.
Nie no. Co będzie?
Celestial, czyli najlepsza rzadkość. Dawaj, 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 błagam, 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 błagam. Jestem. Ale jeszcze, jeszcze muszę. Fast. Dobra, teraz, teraz, teraz. Nie, najszybszy, najszybszy, najszybszy. Uff. Fragolala.
Nie, Shredder mnie ubił.
Dobra, ja tu sobie teraz czekam. Uje, jakby co, u was sekunda, a u mnie dwie minuty, a więc no, będę.
Tak?
Kurde, ogólnie przez przypadek, w ogóle widzowie, przez przypadek y, ten, y, zginąłem i teraz muszę y, odrobić.
Ej, może ten la... Może La Grande być mój.
Nie, serio? Nie, ja nie zdążę, kurde, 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 kurde. A za chwilę będzie Celestial, który wam rozdam.
Nie!
Błagam. Celestial. Błagam. Zdążę, zdążę, zdążę. A jak nie zdążę, to na pewno ktoś zginie. Ktoś jest słaby. Czekaj, bo... Bo ja z tą siłą chyba mogę... O kurde. Celestial, błagam.
To jest.
Nie!
Nie chce mi się znowu czekać.
O, to, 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 tam stoi mój La Grande. Nie! Miałem prawie La Grande Combinazione.
Jest tam. Dobra, e, widzowie, my będziemy chyba, chyba kończyć ten odcinek, bo no po prostu kończymy ten odcinek.
No jest? Już nie ma. Czemu?
Pa widzo, pa widzowie.